Sześć miesięcy temu podjąłem decyzję, która kosztowała mnie wszystko. Zasięgi, współpracę, pieniądze, społeczność. Ale zanim wam o tym opowiem, to idziemy pobiegać, bo aktualnie przygotowuję się do maratonu. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Pracę na dzisiaj już skończyłem, o, bo od rana siedziałem. Widać jakąś zmianę, bo od piętnastu dni jestem na tak zwanym looksmaxingu, z którego oczywiście tutaj też nagram dla was film.
cztery kilometry. A tą decyzją, przez którą straciłem prawie wszystko, była zmiana treści, które publikuję i całej osoby Andiego.
Z młodszych widzów przerzuciłem się całkowicie na starszych, dojrzałych już, dojrzałych już nastolatków. Przestałem się hamować z przeklinaniem, zacząłem mówić to, co myślę. Nie robiłem treści family friendly, tylko mówiłem rzeczy, które powiedzmy ja bym chciał usłyszeć w starszym wieku nastoletnim, piętnaście plus, czternaście plus. No i po prostu zacząłem mówić o rzeczach, które mnie interesują, mnie jako mnie. Mnie jako Andrzeja, nie jako Andiego, tylko jako Andrzeja, a to jest jednak jedna osoba. O pieniądzach, o jakimś biznesie, o rzeczach, które przeżyłem, o rozwoju, o wszystkich tych rzeczach, o których poprzedni Andy nie mówił, bo poprzedni Andy robił tylko i wyłącznie rzeczy family friendly, czyli stricte rozrywkowe, gdzie obejrzałeś sobie jeden film, zaśmiałeś się i tyle, przeskrolowałeś dalej, zapomniałeś o kimś takim jak Andy. Nie dawał ci żadnej motywacji, nie dawał ci inspiracji, nie pokazywał ci, jak twoje życie na przykład piękne możesz być, jeżeli się poświęcisz pracy. W sumie też jeszcze tego nie wiem, bo cały czas się poświęcam temu wszystkiemu.
Bo kiedy zaczynałem moją przygodę na TikToku, liczyło się dla mnie tylko i wyłącznie zdobywanie obserwacji, lajków, wyświetleń, takie błahe rzeczy, a na co nie patrzyłem jakby w szerszej perspektywie, nie liczyło się dla mnie tworzenie społeczności. Dopiero od jakiegoś czasu, kiedy tworzę ten nowy content, który dociera do znacznie mniejszej ilości osób, yy, czuję, że faktycznie robię coś fajnego, tych, bo dzięki tym moim słowom, czy na Instagramie, na YouTubie, na TikToku, zaczęliście coś robić, albo coś mądrego powiedziałem, że coś wam uświadomiłem. Bo ten content, który aktualnie tworzę, on może bardziej wpłynąć na twoje życie niż content zwykły, rozrywkowy, gdzie są jakieś głupie memy, family friendly i tak dalej. I właśnie uważam, że w tą stronę powinni iść twórcy internetowi, żeby dawać wam jak najwięcej wartości, dawać tym odbiorcom coś, co zmieni ich życie na lepsze, a nie tylko i wyłącznie rozrywka, rozrywka, rozrywka. Znaczy, teraz takim moim celem jest to, żeby moi widzowie mogli powiedzieć: ty, jestem fanem Andiego i dzięki temu moje życie stało się lepsze. Słucham, co Andy mówi. Andy ma fajne rzeczy do powiedzenia i dzięki temu i dzięki temu żyje mi się lepiej. Jestem lepszym człowiekiem.
Nie spodziewałem się, że aż tyle osób wbije na naszego Discorda. Już cały Discord ma, no, z cztery dni, z pięć dni, no jakoś tak. A mamy już, panie i panowie, gdzie to jest napisane? czterystu czterdziestu ośmiu członków. I co najfajniejsze, cały czas chłopaki rozmawiają i sobie pomagają. To jest przepiękne i dlatego to stworzyłem. Mamy tutaj różne zakładki, na przykład trading, e-commerce, marketing, mój plan looksmaxingu, yy, jakieś pytania. Można też jakieś oceny prosić, co poprawić, jak, jak moja postura wygląda teraz, co mogę poprawić, oj, nie chcę wyostrzyć. Jakieś inspiracje, wymarzone auta, porady, jak planować dzień. Yy, co jeszcze? Naprawdę, stary, ten Discord świetnie jak na razie wygląda. Dopiero mówię ci, trzy czy cztery dni temu go założyliśmy. Niesamowite. Zapraszam cię, wbij do niego. Tam są tylko i wyłącznie chłopaki, którzy chcą być lepsi, chcą się stawać lepsi, chcą coś zmienić w swoim życiu. Tacy jak ty czy ja. Także na pewno znajdziesz coś, coś, coś tam dla siebie, żeby pogadać, czy żeby czegoś nowego się dowiedzieć. czterysta dziewięćdziesiąt trzy. Także stary, jeszcze, jeżeli jeszcze nie dołączyłeś, to dołączaj. Zdaję sobie sprawę, że ten film będzie strasznie chaotyczny, bo tutaj raz to jest. Ostatni raz nagrywałem tydzień temu. Yy, ale taka forma mi się podoba. Znaczy ogólnie forma tego, że jakby nagrywam takie, może nie tyle, że nudne życie, ale takie prawdziwe realia, że praktycznie każdego dnia no nic się takiego ciekawego nie dzieje, nie ma jakiegoś ognia. Jak to influencerzy mają w naturze przedstawiać, że każdego dnia, nie wiem, jest kurwa X Y Z. Tak u mnie większość dni jest takich samych i nudnych, ale dzisiaj zabiorę was, jest godzina dziesiąta za trzy, yy, bo teraz idę, znaczy teraz skończyłem robić, bo moja dziewczyna ma dzisiaj urodziny, skończyłem jej robić takie, a, zrobiłem jej taką, powiedzmy taką, no, coś w formie kalendarza adwento, adwentowego i muszę jeszcze pójść załatwić yy, resztę prezentu. W ogóle miałem coś jej dać na święta, ale jednak stwierdziłem, że wolę jej to teraz dać, bo już to miałem kupione od dwóch tygodni. Yy, żebyśmy mogli, zaraz się dowiecie, co to jest, żebyśmy mogli jednak coś ustalić, bo, bo jakbyśmy, bo, bo to jest wyjazd, nie? Miałem dać jej to na święta, mm, ale jednak wolę jej to dać teraz, żebyśmy mieli więcej czasu na jakieś ustalenia, na może wykupienie jakiejś atrakcji, jak będziemy na miejscu. A jutro? Yy, jutro jedziemy na trzy dni do Krakowa. Do mojego szanownego przyjaciela, pana Kapeusza. Kapka, którego pewnie znacie.
Miałem ostatnio taką sytuację, yy,
Że prawie udało mi się strasznie dużą rzecz załatwić. Jeżeli chodzi tutaj o, o pracę i o, o marketing. Strasznie dużą rzecz prawie udało mi się załatwić. Że byłem pewny, że ja już miałem to w głowie wizual-, zwizualizowane, że, że tak będzie. I to byłby, no, bardzo, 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 bardzo... Kurwa, czemu to tak ucieka? Bardzo duża rzecz. Że bardzo duża rzecz. Bardzo duży klient. Bardzo. Bardzo fajny. Ja już to miałem wszystko zwizualizowane. Już byłem tak napalony na to, podekscytowany, że to będziemy robili, tamto. Akurat to była taka rzecz, że bardzo dużo takich niekonwencjonalnych jakichś rzeczy można by było, znaczy, że inaczej można by było to ugryźć, ten marketing cały. I byłem bardzo tym podjarany, no duże pieniądze, jakby niesamowici ludzie i niesamowita branża. I byłem no niesamowicie podjarany tym, no po prostu... Yy, I przez kilka dni jakby żyłem, że no to się uda, przecież tak super nam się rozmawiało. Mm. I co? No i wyszło tak, że no się nie udało. I byłem lekko... No przykro mi było, no bo jakoś nie wiem czemu w mojej głowie się nastawiłem, że będziemy działali. I lekcję z tego wyciągnąłem, no na przyszłość. I wy też, żebyście pamiętali. Dziad się pcha. Żebyście pamiętali, że... Żeby się na nic nie nastawiać, żeby się nie nastawiać na rzeczy, na które nie macie wpływu. Jeżeli coś na przykład jest zależne od twojej pracy, od tego, w jaki sposób się przygotujesz, czy coś, no to oczywiście, żeby się nastawiać, bo tak trzeba. Ale jeżeli coś jest zależne od drugiej osoby, jakby nie od ciebie, ty nie masz tutaj... Yy... No, zdążę, zdążę. O kurde.
No zdążę, ale kurwa kamera.
Odpowiedź jest takie, żebyście się nie nastawiali na, na rzeczy, na które jakby nie macie wpływu, nie są zależne od was. Dobra, mogę tutaj stanąć. Bo po prostu to jest najprostsza droga do zawodu, znaczy do zawiedzenia się. Oczywiście w jakiś tam sposób manifestujcie, ale to musi być połączone z pracą, z ciężką pracą, a nie po prostu, że sobie manifestujesz, że wygrasz w, w totolotka, tylko manifestujesz, że uda ci się osiągnąć ten twój cel biznesowy, yy, osobisty, że tyle na klatę wycisnąć, ale do, manifestując to, musisz pracować, musisz coś robić i wtedy to ma jakikolwiek sens. A jak ja, wiesz, no z- zrobiłem co mogłem zrobić, jak najlepiej się przedstawiłem, jak najlepiej jakby ofertę przedstawiłem, yy, ale to już jakby było po stronie klienta. I no źle zrobiłem, że się tak bardzo nastawiłem, bo po prostu cały temat mnie jarał bardzo. Ale wy po prostu pamiętajcie, że to jest najszybsza droga, żeby się zawieść. Patrzcie na to, mówiłem wam, że y, dla mojej partnerki na urodziny y, sprezentowałem jej Podróż. I patrzcie, stworzyłem, stary, wczoraj A I mi stworzył taki boarding pass. Warszawa i do Wiednia lecimy. I włożę to w kopertę, tylko w jakąś dziwną, taką nieforemną, bo to jest takie... Włożę to w kopertę i po prostu wręczę to mojej partnerce na urodziny. Chyba fajny pomysł, co? Fajny pomysł, co? Fajny, fajny. Bo jakbym dał jej to na święta, to byśmy mieli tylko trzy tygodnie, czy nawet niecałe trzy tygodnie, żeby sobie zaplanować, żeby może jakiś, nie wiem, hotel wziąć, czy coś takiego. A jak jej teraz to dam, i wiadomo, ceny będą zupełnie inne, a jak teraz to jej dam, to będziemy mieli ponad miesiąc, ponad miesiąc, ponad miesiąc, wiecie, liczyłem, ponad miesiąc, yy, no, żeby się przygotować do tego. I nie mogę się doczekać jutra, chłopaki. Zaraz wyjeżdżamy do tego Krakowa, o którym wam wcześniej opowiadałem, do pana Kapka. Za trzydzieści minut muszę wyjść z domu. Muszę sobie jeszcze włosy poprawić, bo ja tego nie widzę. Ale tutaj z tyłu mam takie oklapnięte, nie? Znaczy oklapnięte. To mnie denerwuje w długich włosach, dlatego nigdy nie chciałem mieć długich włosów. Ale, znaczy długich, no takich wiecie, no takich powiedzmy jak teraz, jeszcze troszkę takiego kasku. Bo no jakoś kurde, one są tak puszyste. Zaraz ktoś powie, używaj odżywki. Od, używam odżywki. I w ogóle dzisiaj na Discordzie dobiliśmy... Co ja robię? W ogóle dzisiaj na Discordzie spieszy mi się. Kurczę. Dzisiaj w ogóle na Discordzie dobiliśmy pięćset osób, co jest dla mnie no niesamowite. Cały czas ktoś coś pisze, pytania są, wszystko, każdy sobie pomaga. Fenomenalna społeczność. Naprawdę, już chyba po raz dziesiąty mówię to w tym samym filmie. Ale no musisz tam wejść i sprawdzić. Możesz mi zadawać pytania, możesz innym chłopakom zadawać pytania. Potrzebujesz jakiejś pomocy w czymś? Wszyscy jesteśmy otwarci, żeby ci pomóc, coś wytłumaczyć. Że sernik kosztuje dwa złote. To nie może być dobre. A ja oczywiście siedzę na Discordzie i wam odpisuję, dlatego zapraszam, dołączajcie tam na dole. pięćset osób dzisiaj wbiliśmy na Discordzie, wiesz? A ciebie cały czas nie ma na Discordzie.
Ale to dla facetów.
Dla kobiet też, tylko że tam nie ma żadnych kobiet.
Mam być? Ale ja nie wiem tej aplikacji, nawet nie wiem.
No, gdzie jesteśmy? W Krakowie. Dawaj, idziemy. Patrzcie, jak tutaj wychodzimy, już nas atakuje. Atakuje już nas klimat świąteczny. Czeski pociąg, no sześć na dziesięć. Okej. Ale dupy nie urywa.
Yy... Przechodziliśmy obok, ale stwierdziłem, że to nie może być jakieś skomplikowane i Julka mnie nagra. Nie, nie, to już jest hazard, nie.
<laughs> I dobrze sobie poradziłeś z nim.
Dzięki.
Bardzo blisko było.
No nic. Już niech ci pan mnie namawia, że dalej, ale wydać to pięćdziesiąt złotych to przesada, co? Ale wtedy bym y, Kapkowi sprawił takiego renifera, ale... Ale nie, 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 nie.
Lepszy.
Czekamy na Kapka. W kawiarni, bo mamy ciężką torbę. A wiesz, że ten film jak ja wrzucam? Wrzucam do kota? Strasznie słabo idą rolki na Instagramie, więc jeżeli to oglądasz, to możesz wejść, sprawdzić. Bo czemu, czemu rolka ma dwadzieścia siedem? Patrzcie, jaki ładny kolor, co?
Okej, no
No piękny. To takie auto będę miał, chłopaki. Mi się taki podoba. Wam mówiłem Hyundai trzydzieści N. Takiego sobie kupię. Za niedługo.
Nie. Ale ten, znaczy kolor okej, ale nie.
No co? I rejestracja W jeden Mrożon.
Nie.
Nie. Nie, no W jeden Andy.
Dla mnie taki, uważam, że do ciebie bardziej pasował taki granatowy, taki ciemny, taki, taki,
Ale nie ma czemu ciemnego. To jest ten czarny, szary albo metaliczny.
no taki metaliczny granatowy.
Nie ma takiego, musiałbym okleić.
No to będzie, jest, Mercedes taki.
Ale ja chcę tego. No i mamy tutaj pana.
No i proszę to nagrać, proszę to nagrać!
Proszę, ostatnim razem tutaj był syf.
I porównanie, tak, porównanie wcześniej i teraz.
A teraz, kurczę człowieku, dzisiaj kurwa luksus. Super, rynek w Krakowie.
Mega.
Nie chcesz powiedzieć jeszcze raz tego, co wcześniej mówiłeś?
Eee, że pozdrawiam wszystkich z Warszawy. Trzymajcie się tam ciepło.
Tak wygląda rynek w Krakowie. Tyle wam chciałem pokazać, chłopaki. I nie będę was męczył tymi nudnymi widokami. Co? Dwie stówki tam masz? O stary.
Wiesz co, wiesz co, nie słyszę, gadam teraz z biznesem, wiesz?
No tak, chłopaki, jesteśmy w restauracji. Strasznie zimno jest na dworze. O, akurat. O, takie. Tutaj, tutaj. Tak jest, here, thank you. Thank you. No i chłopaki, nie jestem z siebie dumny. Wow.
Smacznego.
Robię przybitki jak Andziaks, no. Jak ocena? Jeden z lepszych, jak jadłeś?
Aha.
Aż tak? Kurwa.
Smacznego.
Ale wiesz co? Ma dużo soli. Odłoży się wody trochę na mordzie.
No trudno, to jutro będę spuchnięty, ale to jutro wypiję dwa razy więcej wody kokosowej. Ten człowiek przez cały czas wymyślał, że te w czekoladzie owoce są niesamowicie dobre.
Ty weź to, że ludzie nie... I po... No dziwny ten owoc, co nie?
Co dobre?
Jak nie owoc.
Mrożone takie trochę.
A mogę...
No, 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 no dosłownie, no opisz to, o co chodzi, no.
Czemu ty się tak tym ekscytujesz? To są kurwa owoce w czekoladzie, chuj.
No bo to jest dosłownie coś... Nie, właśnie nie. No opowiedz mu. A zresztą spróbuj.
No daj, mo- dałem, mogę?
No i powiedz, że rozumiesz mi teraz, o co mi chodziło cały czas. Powiedz! Że rozumiesz, o co chodzi.
Nie jest złe, ale nie
Że to nie jest zwykły owoc. No powiedz!
Takie, takie chrupiące.
No mówiłem!
Ale się tym ekscytujesz, no. Takie fajne, no chrupiące.
No i już rozumiesz, czemu się tak ekscytuję?
Ale patrzę na to, że jedno takie winogrono kosztuje ponad pięć złotych.
Jakoś tam się nie da jeść.
Okej, nie, fajne, nie, dobre.
No.
Dobre, fajne, miałeś rację, Kapek.
Czyli przyz przyznajesz rację.
Miałeś rację, tak.
Jak to nagrać? O, nagrałem.
Miałeś rację.
Ale nie warto, to jest dwadzieścia pięć złotych.
No nie chuja, nie.
Ale miałem rację, ty też jeszcze przyznasz?
No dziesięć złotych.
dziesięć złotych, tak.
No tak, ale ta czekolada mogłaby być lepsza, taka bardziej kinderkowa.
No.
To prawda, czuć, że to jest taka najtańsza, z której są Mikołaje takie robione, co się kupuje na, na wagę, no.
No właśnie, tandetna taka. Dobra, Kasper.
Eee, już Kapek nas zostawił. Jesteśmy w hotelu. Ja muszę kilka rzeczy załatwić na telefonie. I idziemy w miasto. Nie wiem, czy to będę relacjonował, chłopaki, dla was. Ale hotel jest bardzo ładny. Jak zresztą widzieliście przebitki przed chwilą, bo ponagrywałem. Uczę się. Biedne konie. Ale ładnie to wygląda. W dzień, w dzień ładnie czy w nocy? W dzień chyba. To pewnie ma z tysiąc kalorii, z czego to jest sam tłuszcz i, i cukier. Ja nie biorę, chłopaki. Ej, patrzcie tutaj, jaka jest ta firma tego klimatyzatora. Ale jajo. Nie mogę nawet przeczytać nazwy tej firmy. Son. I co? Niebanalny smak.
Szczerze, myślałam, że to będzie takie twarde, a jest mega mięciutkie. Mega dobra.
Dobra, daj.
Ej, tylko mi nie zjedz za dużo.
Dobre. Ale więcej niż gryz bym nie chciał tego.
Aha.
My już jesteśmy w naszym pokoju hotelowym. Nie wiem, czy tutaj wam to wszystko pokazać, bo tu nie ma nic ciekawego. Tak? Tak, tu nie ma nic ciekawego, tutaj jest łóżko. Mam wam pokazać, to mam wam pokazać. Tutaj jest ta... Duży telewizor jest. Ale jest, kurde, jeden minus. Tutaj to. Tutaj szef. To. Tylko że jest jeden minus. Się tutaj nie patrzyłem. Bo nigdzie tutaj nie ma mm, takich ciapek na basen, nie? Obawiam się, że trzeba za nie zapłacić. Ale to ja nie będę płacił, to ja najwyżej pójdę w Air Force'ach na basen. Tam będę na boso chodził.
Dam ci jednego klapka.
O, po jednym klapku. To mi się nie podoba i nie ma szlafroków.
Może przyniosą, albo trzeba iść na...
Tylko są ręczniki. No i dobrze, tych ręczników jest trochę. To najwyżej te ręczniki weźmiemy. No a na naszym Discordzie cały czas coś się dzieje. Cały czas. Ja już nie nadążam. Chłopaki tutaj widzę, że czytają moją lekcję marketingu, bo wrzuciłem pierwszą lekcję marketingu. E, będę to dalej kontynuował, tylko muszę do domu wrócić, bo to chwilę trzeba posiedzieć. Chłop, chłopie, wchodzę, a tutaj dwadzieścia pięć nieodczytanych, a nie wchodziłem przez dziesięć minut. Wracając do naszej rozmowy, stary. Także naprawdę dołącz do naszego Discorda. Jest on całkowicie za darmo, a możesz wielu rzeczy się nauczyć i co najważniejsze, no po prostu też się rozwinąć, stać się lepszym, zapytać się chłopaków, jak oni to robią, że nie mają ciągle motywa- motywację, jak oni to robią, że chłopaków, którzy też byli jakby w takiej pozycji, nie? Jak ja na przykład zaczynam dopiero całą przygodę looksmaxingową i tak dalej, no to też mi pomagają. Mówią, zrób to lepiej, a może użyj tego produktu na twarz, może to, do włosów tego. I to jest tak, że wiesz, no człowiek uczy się przez całe życie, a jak ktoś, kto autentycznie się na tym zna i ci pomaga, jest w stanie ci pomóc, ktoś, kto już przez to przeszedł, na przykład on ci pomoże w looksmaxingu, a ty siedzisz w e-commerce, czy nie wiem, czy, czy w czymkolwiek innym i ty możesz swoją cegiełkę dołożyć na przykład w takim e-commerce, czy na przykład może na przykład w montażu, w kontencie, że możesz dorzucić komuś innemu, doradzić komuś, kto dopiero zaczyna, a ty już przez tą drogę przeszedłeś i wiesz, jak to zrobić. No i to jest właśnie piękne, nie? Yy, chłopaki, tak wygląda basen. Nie ma tutaj nic, no jest ładny, ale nie ma tutaj nic, wiecie, jakiegoś ognia, że tutaj ło, zjeżdżalnie i tak dalej, to nie jest Suntago. Po prostu jest tu brodzik dla dzieci, zwykły basen, sauna i tutaj jest jacuzzi za tym, tylko tam gość siedzi i nie będę pana tam nagrywał, podchodził. No tak to wygląda, jest okej, w porządku, pływamy sobie, odpoczywamy.
Yy, nie wiem, czy później coś będę nagrywał, później pójdziemy na miasto i tyle. I tyle z dzisiaj, jutro już wracamy do domu. Taki krótki wyjazd, trzydniowy, trzydniowy? dwudziesto-, czterdziestoośmiogodzinny w zasadzie. O, chłopaki, a, jak widzicie, już po basenie, po saunie, po spa, po relaksie. Na miasto zaraz idziemy.
dziewięć jeden pięć jeden.
Damy jeszcze raz szansę kebabowi Friza. Mm, to jest jakaś, jakiś box, coś do picia i ja wziąłem największego jakiegoś, naj, największego kebaba, bo dzisiaj nic nie jedliśmy. Dobra. Dawaj. Wow! Ty pa, jak wybija Mikołaj! Ty, cool, fajne.
No i fajnie. Bardzo fajny pomysł na staranie.
Fajny experience. Teraz rozumiem, czemu dziewczyny tak chodzą grupami do kibla.
Nagrywasz, jak się rozbierasz?
Yy, kebab Friza? Dobry, ale no wiecie, no jakby nie mam dziesięciu lat, żeby się tym jarać. Tylko pamiętam, jak byłem z kapkiem, nie wiem, z pół roku temu, z pięć miesięcy, cztery miesiące temu, to był naprawdę dobry i później jak, jakby nie czułem się, że on jest ciężki. A teraz jest tyle osób w tym Krakowie, że ciężko gdzieś pójść i zjeść coś jakby takiego, po pierwsze, że się chłop dwumetrowy naje w dobrej cenie i żeby tam te jakieś no, mikroskładniki, żeby były w porządku. Mimo to był, mimo tego, że to był kebab, to on nie był taki tłusty i było tam bardzo dużo warzyw w tym, co ja miałem. Yy, więc jakby W mimo wszystko. A tutaj za kamery powiesz, jak tobie smakowało?
Tak, było bardzo pyszne. Miałam boksa.
Bardzo dobry, Julka sobie bowla wzięła, czy tam boksa, boksa.
Boksa!
I herbata, e, herbata ta.
Zimowa.
Herbata zimowa. Kosztowało chyba z dziesięć złotych, także tyle samo co cola, ale może nieco więcej, ze dwa złote więcej, a była zajebista.
Nie.
Także no kebab Friza robo-, dobrą robotę zrobił. Nie wiem, czy to w ogóle jest kebab Friza, ale tak się mówi, że kebab Friza. Nie mam dziesięć lat, nie jara mnie to, ale dobre jedzenie mają. No fajnie było na wakacjach, wolne i tak dalej, ale już czas wrócić do, do życia codziennego. Ja już jestem, jest poniedziałek, godzina dwunasta. Ja już jestem po pierwszym spotkaniu. Muszę się przebrać, no ale strasznie szybko mi ten weekend minął. Prawda jest taka, że wszystko co dobre, to się szybko kończy. Taka prawda i po prostu należy cieszyć się chwilą, a nie żyć tym, że zaraz to się skończy.
Tylko po prostu cieszyć się tym, co się dzieje teraz. Doceniać to. I to się ma w sumie wszystkiego w życiu, nie? Bo jak wiecie, jak żyjemy w przyszłości i cały czas się zastanawiamy, co będzie jutro i tak dalej, to, to ten czas nam mija między, między palcami i wtedy się tworzy taka, tak zwany po angielsku anxiety, czyli taka niepewność przed przyszłością. I widzę to po sobie, że trzeba żyć tu i teraz, że teraz to się dzieje. Teraz sobie stoję, rozbieram koszulę, na, zdejmuję koszulę, jestem prawie nagi, bez spodni stoję na parkingu. A czemu? Bo żyję kurwa chwilą. Piję sobie kawę z Costa Coffee, zdejmuję koszulę. Wyjebany kurwa, co pomyślał, wyjebany. O kurwa, jakie barki mam. No. No i co? I taki na koniec tego filmu, że pamiętajcie, żeby żyć chwilą, cieszyć się tym, co jest teraz, doceniać, a nie żyć w przyszłości czy przeszłością. Kiedyś usłyszałem, że... O, no dobrze. Usłyszałem, że yy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent alkoholików jest alkoholikami tylko dlatego, bo, bo żyją w przeszłości, nie? Bo żyją jakby tym, co było. Wspomnieniem, że kiedyś było tak, kiedyś byłem dzieckiem i żyłem sobie beztrosko, nie? Nie pamiętam, do czego dążyłem. Ale się przebrałem jeszcze. Bluzę trzeba. Nie, w porządku jestem. Bo byłem w koszuli i w marynarce. I zupełnie inaczej wtedy ci ludzie postrzegają, nie? Tutaj pani drzwi otwiera, tutaj to, tutaj tamto. A ja się czuję jak szef. No. Co prawda nie chodziłbym tak sam z siebie. Znaczy nie, no chodziłbym. Za kilka lat pewnie będę chodził. Dzięki chłopaki za oglądanie tego filmu. I widzimy się w kolejnym. Cieszcie się chwilą, nie żyjcie przyszłością ani przyszłością. Po prostu bądźcie tu i teraz i, i nie poddawajcie się i ciśnijcie dalej. Wierzę w każdego z was. Dołączajcie na Discorda.